Ciao a tutti!
Ciao a tutti!
Witajcie Mangiare u Ewki. Ja dzisiaj będę robić wspaniałą frittatę con asparagi. Zobaczycie, jak ją przygotowuję. Alessandro gira la videocamera verso qua.
Si vede, si vede tutto.
No, no, devi girare. O, vedete una cosa che è caduta. Do przygotowania tej mojej frittaty potrzebne będą 6 jajek. Tutaj mam taki ser, się nazywa cheddar, ser angielski, 24 miesiące leżakowany. Nie musicie używać parmigiano, możecie taki kupić, on jest tańszy. Właśnie, cebula będzie nam potrzebna, ten pęczek szparagi białej i pęczek pietruszki, olej i sól. Te szparagi, bo tu zaczęłam nagrywać, ale się nie nagrywało dobrze. Umyte szparagi obieramy częścią tą obieraczką do ziemniaków. W ten sposób. Jak już sobie je obierzemy, ok, tutaj dobra. Jak już obierzemy te, to mam nadzieję, że widać teraz, to obcinamy końcówkę, bo końcówka zawsze jest taka twarda. No i kroimy sobie na mniejsze części, takie, ja wiem, o niecały centymetr takiej grubości. I tak wszystkie przygotujemy sobie szparagi. Cebulę pokroję i podsmażę na patelni. Teraz po 2 minutach wrzucam moje szparagi. Lekko je tutaj zamieszam, minutkę, dwie tak podsmażę, a później przykryję pokrywką i będę tak dusić około 10 minut. Teraz posolimy i zmniejszymy gaz pod patelnią i przykryjemy i tak będziemy dusić na małym ogniu około 10 minut. Nasze szparagi co jakiś czas przemieszamy i dalej pozostawiamy do duszenia. Jajka już się znalazły w mojej misce. Tutaj mam pietruszkę już pokrojoną tak grubiej, to sobie tu wrzucę ją. Ok. Teraz wsypę mój ser i to wszystko ładnie posolimy. Tak więcej tej soli. Dobra. To wszystko zamieszamy naszą czepaczką. I tak już wygląda uczepane jajka. Tutaj Wam przestawię kamerkę i powiem Wam, że szparagi muszą być chrupiące. Także już 10 minut minęło, ja to wyłączam i przełożę na talerz, żeby mi się ostudziły, bo gorące nie będę wrzucać do jajek.
Nasze szparagi już są gotowe. Na patelnię wleję olej. I teraz, kochani, stopniowo będę wlewać na moją patelnię moją frittatę. Ok. Tak, żeby patelnia się całkowicie nie oziębiła, jak wlewam całą. Teraz tak podziurkuję ją. Ok. Zmniejszę gaz i na małym gazie będę ją miała 5 minut. 5 minut minęło. Zaraz Wam pokażę szpadułką. Zobaczcie, tutaj już frittata po bokach jest ładnie podsmażona. Ok. I teraz powinnam przekręcić na tą moją pokrywkę, ale pokrywka ma dziurkę i mi wyleci, więc przyłożę talerz. Ok. Musimy to zrobić energicznie, żeby nam się nie ten. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. I teraz przesuwamy na tą część i też mamy na średnim ogniu gdzieś tak z 3-4 minutki. Kochani, frittata już jest gotowa. Ukroiłam sobie kawałek, tak wygląda. Jest przepyszna na 100%, bo już nieraz robiłam. Jest jeszcze gorąca i zaraz Wam powiem, jak smakuje. Idę do Was. Niebo w gębie. Tak się pokazuje po włosku, ale jest pyszna. Róbcie taką frittatę z asparaci, ze szparagami. I jeszcze raz zapraszam na mój kanał i powiem buon appetito, ciao a tutti!